Radek Brzuska, dobry wieczór Państwu. W dzisiejszym odcinku cyklu filmowego Wiesz co dobre mam przyjemność zaprezentować film nietuzinkowy. The Hurt Locker w pułapce wojny to bez wątpienia najgłośniejszy film ubiegłego roku. I nic dziwnego, że to kontrowersyjne studium wojny w Iraku Amerykańska Akademia Filmowa zdecydowała się nagrodzić aż sześcioma statuetkami, w tym Oscarem za najlepszą reżyserię. Tym samym Kathryn Bigelow została pierwszą kobietą w historii, która otrzymała Oscara w kategorii reżyseria. Jej były mąż James Cameron nie krył uznania, nazywając nawet dzieło swojej ex Plutonem wojny w Iraku. Podczas kręcenia zdjęć było naprawdę gorąco. Mimo to Jeremy Renner nie skorzystał z pomocy dublera i w czterdziestostopniowym upale występował w pełnym stroju saperskim. Hurt Locker to kontrowersyjna, trzymająca w napięciu opowieść, która stara się odpowiedzieć na pytanie o istotę bohaterstwa. Zapraszam Państwa na kolejny film z cyklu Wiesz co dobre, a uważnych widzów na wiesz co dobre T V P kropka P L. Tam co tydzień do wygrania dziesięć wyjątkowych kompletów przewodników dla zmotoryzowanych oraz szansa na sto tysięcy złotych na zakup samochodu marki Skoda w loterii na zakończenie cyklu. Życzę Państwu miłego seansu. Do zobaczenia.